Pixel i Underheart przedstawiają Przygody Kieubasy i Kabanosa w odcinku pod tytułem Zemsta po chińsku. W rolach głównych Kieubasa oraz Kabanos.
Słyszę cię, Chang. Jeszcze nie ogłuchłem. Co stało się z tamtymi? Co? To niemożliwe! Musiałem ich pokonać, musiałem!
Właściwie Chang, tym razem chyba się zesrałem. Zebraliśmy się tutaj, aby obgadać sprawy naszych wrogów, właścicieli Pieronki i ludzi, którzy pobili mnie, gdy ukradłem ich placek kierowy, gdy nie patrzyli. Musimy się im odgryźć i pokazać, kto tu rządzi. Jakieś sugestie? Takiego małego?
Obrzucajmy ich zepsutym ryżem.
Słabe. Dupa mamuta?
Zgłosimy ich do sanepidu.
To już zrobiliśmy 2 lata temu. Duża morda psa?
Nic nie róbmy.
Aaaa! Jakieś inne sugestie? Co mówisz, Chang? Wow, Chang! Ty to masz głowę! Dzisiaj, a z wrażenia się chyba znowu zesrałem!
Zobaczymy, czy nowy hak działa. Ha! Działa!
<clears throat> Ej mordo, dostałem jakiś bilet od szefa na wakacje w jakimś apartamentowcu w Big City. Jutro muszę wyjeżdżać. Zajmij się kotem, jakby co, dzwoń.
To jest podejrzane. Przecież miał dostać urlop dopiero za... O cholera! Duży niedźwiedź przyszedł. A kur... Wyłącz się, wyłącz się!
Ale chuj.
Ten urlop to chuj jednak. Ciasny pokoik, zero klimatyzacji, a teraz jeszcze kibel się zapchał. Przynajmniej kablówka za free jest. No i chuj. Jak to dobrze, że jutro wyjeżdżam.
Czang, hamuj! Ja! Czang, ty demonie prędkości! Czas na zemstę, kiełbasiaku! Sen jest zbyt płytki. Ale metoda mojej prababki na pewno nada mu głębokości. Zasnij już, oczka zmroź, do dupy Madynchina polska gola.
Co ty się
To teraz czas przeszukać jego pokój. Czy on mógł to schować? O! Ale z nas debile. Czang, wstawaj! On tego nie wziął ze sobą! No jak to co? Jedziemy pod jego dom! Się wkurzyłem, zaraz muszę kotlet z kota zjeść. Czang, mój kotlet z kota spadł na podłogę. Aha. To on tu to trzyma. Wszystkie dane dotyczące ich kanału, sklepu i wszystkiego innego są teraz moje. <laughs> Przywłaszczę sobie ich kanał i zmienię jego nazwę na Kulfon TV. <laughs> O, księżak słyszę, no a pomóż!
No cześć.
Witam.
No, powstrzymaliśmy ich?
Czego te Chińczyki tu chciały? Mam nadzieję, że nic mi nie ukradli.
Obawiam się, że ukradli. I to dość sporo.
Co masz na myśli?
Spójrz na swój komputer.
Nie! Co oni mi zrobili?
To chyba sprawka tego nowego hack drive'a w ich ofercie.
Ała! Ja żyję? Czak, a jak tam u ciebie? Szybko do Kulfona, musimy szybko zmienić im konto. Tym razem ja prowadzę. Nie? Sorry, muszę się przypomnieć, jak się jeździ.
Zabrali ci całą pamięć komputera, a tam przecież są nowe odcinki sąsiadów.
A to Gonimy ich!
Ale czym? Samochód masz w naprawie.
Pomyślmy. A może po prostu... Ognia! Kiełbasa i kabanos jadą ci wpier... Huhu!